Spójrzmy, bo Sedivio to są właściwie dwie, można powiedzieć, dwie spółki w jednym. Jest spółka prowadząca podstawową działalność przychodową, marżową i jest taki, powiedzmy, już kiedyś startup, który przerodził się w spółkę z gotowym produktem. I teraz spójrzmy, jak wygląda finansowanie od takiego wczesnego etapu. Czyli najpierw mamy rundę pre-seedową, gdzie w ogóle przychodzi ktoś z jakimś pomysłem, czasami kartką papieru. Później mamy jakąś późną pre-seedową albo jakąś seedową rundę. Później mamy rundę A, B, C nieraz. I no, według nas to jest bardzo zdrowe, ponieważ zebranie od razu całej kwoty, kiedy nie mamy pewności, czy wytworzymy oprogramowanie, albo nie jesteśmy jeszcze w rozmowach z klientami, czy to oprogramowanie chwyci, w cudzysłowie, zebranie całej kwoty, no, koniec końców byłoby bardzo nieefektywne. Więc my zbieramy na ten sam produkt, ale na zupełnie różnych fazach rozwoju, czyli wcześniej czy z własnych środków, czy z tej emisji na takim bardzo wczesnym etapie, praktycznie koncepcyjnym, późno koncepcyjnym. Teraz już zobaczcie, chcieliśmy, żeby trzej istotni partnerzy zaczęli działać na naszym oprogramowaniu i oni zaczęli działać. Jesteśmy na zupełnie innym etapie, gdzie oni już fizycznie to oprogramowanie dotykają, testują, działają na nim. Więc to jest no, lata świetlne dalej.